Do boju! Tylko żeby te Bone Mage nie zabiły swoich. Fuck, król zaraz umrze, bo nie ma leczenia. Dobra, leczyć króla. Leczyć króla. Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI. Dzień dobry, dzień dobry. Totally Accurate Battle Simulator. Tutaj oczywiście wasz kochany Grzegżółkowicz 312 i moi drodzy. Gramy sobie oczywiście po raz kolejny w kampanię, ale zanim zaczniemy kampanię, ja muszę sprawdzić jedną bardzo ważną rzecz. Sprawdzę mianowicie w starożytności. No nie, to jest do dupy mapa. Znów mnie oszukujecie, to ma być fajna mapa, a nie do dupy mapa. Ancient 2. Proszę, o, no i da się, da się, da się. No i moje pytanie brzmi. Czysto teoretycznie wiadomo, jeżeli bym ustawił sobie tutaj Scarecrowy, no to jakbym dużo ich ustawił, to one by wygrały. Tak mi się wydaje. Ale dlatego mamut to potem będzie sprawdzony, jak wymyślę, w jaki sposób można go tutaj przetestować. Ale ja chciałem Zeusa wziąć, jednego Zeusa i wieśnioków. Takich zwykłych wieśnioków, takich zwykłych wieśnioków. Czy sobie Zeus poradzi z taką armią? No ja muszę to przetestować. Troszkę się zacina, ale mi się zdaje, że ten piorunek poleci. Ty, co jest? On nie ma szans z nimi! Rzucili się na niego! Cholera, biedny Zeus. Poddani go zaatakowali. <laughs> Jak to wygląda, jak była kiedyś taka zabawa w podstawówce, że się mówiło zwała na homoseksualistę w wulgarnym znaczeniu tego słowa. Tak się mówiło, przynajmniej u mnie w gimnazjum. Ja oczywiście nie pochwalam takich rzeczy, ale tak się mówiło i tak to mniej więcej wygląda. Ale zobaczcie, Zeus przegrał. Myślałem, że ten piorun działa troszkę lepiej, że on się odbija po miliardzie jednostek, a tu proszę jednak nie. Czyli moja ciekawość została tutaj już zaspokojona. Odpowiedź znam. Można wracać do kampanii. Ja skończyłem dopiero? Chyba tak, Adventure. Po prostu zaczynam. Tree Tribe, tak się nazywa Adventure. I tak, czyżbym mógł wybrać wszystko? No proszę. Tutaj proszę zwrócić uwagę, a mogę ich usunąć? <laughs> Myślałem, że będę mógł ich usunąć. Fuck, mama dzwoni. Okej, zastanówmy się. Tutaj mamy ekipę sprzątającą na drzewach. Co oni tam robią? Spadną sobie te ryje, połamią i tyle z tego będzie. Ich jest tutaj całkiem sporo, ale nie wiem dokładnie ile. Pomyślałem, że może Walkirie sobie poradzą z nimi, ale tutaj za dużo jest strzelaczy i pewnie zaraz skrzydła im poprzebijają i będzie lipa. Dlatego pomyślałem, że fajnie będzie zarzucić tutaj łuczników. Może nie aż tylu? Tak, o, tylu i 3 Walkirie. I spróbujemy.
Spróbujemy. Ja myślałem, że te Walkirie to będą zasuwać tak szybciutko. O, trochę... No nie mów, że to jest kamikadze Walkiria. No to jest kamikadze. To jest kamikadze, cholera. Łuczniki do boju! Nie ma szans, ja przegrałem ten pojedynek. To jest już trudne. To jest cholera trudne. No nie ma szans, no ale oni sami trafiają w swoich po raz kolejny. O Jezu, ten jak dzidą wyrwał w serce. Nie, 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 trzeba inaczej. Te kruki mi się podobały, może one będą mocne, jakbym ustawił sobie tak... A niech stają nawet obok siebie. Mam jeszcze 600, więc mógłbym na przykład 10 halflingów tutaj zarzucić. W sumie nie gdzieś jakoś daleko. Tylko też gdzieś tu. I niech oni troszkę poprzyjmują damage, a te kruki tutaj się zajmą wszystkim. Czy nie poumierali? Ty, może to jest RNG, bo z tego co pamiętam tamci stali jak żywi. O Jezus Maria, Frodo, co się stało? Frodo Baggins! Tylko nie to. Dawać, wysyłać te kruki. Wysyłacie kruki? Czy nie? O Jezus Maria. <laughs> Co za łajzy! Damy takiego jednego króla. On będzie miał tutaj raz, dwóch, trzech healerów. A tutaj damy sobie archerów. I to musi być to. To musi być to, dobra. Oni pospadali, może część z nich umarła. No ale musicie go healować, pamiętajcie. Łucznicy do boju. A król do boju jeszcze bardziej. Leczyć go. On ma być niezniszczalny. Leczyć go, mówię! On ma wygrać! Dobrze, panie królu. Zajebiście. Panie królu. Panie królu, masz to... Król jest mistrzem. Leczony król jest mistrzem Polski. Zapamiętajcie to. Leczony król jest mistrzem. Czy moja głowa się powiększyła? Czy moja kamerka się powiększyła? Czy ja już mam jakieś jazdy? Okej. Tutaj proszę zauważyć, oni są w grupie. Jak to mawiałem, w grupie siła, ale nie zawsze. Nie zawsze w grupie siła. Chyba że walczysz z Zeusem i jak Zeus ma jeszcze tutaj do dyspozycji takich wariatów i takich wariatów, to wtedy w grupie to co najwyżej dupa blada marmolada, a nie siła. Bo oni tutaj zwyciężą każdą walkę. Panie Zeusie, masz to zrobić.
No. Dawaj, panie Zeusie. Tylko trafiaj, tylko trafiaj w nich. Panie Zeusie! Dobrze, teraz jak tutaj się włączył. Ty, ale tylko ich powal. Co za zjeb, no co za zjeb. Dobra, wychodzi na to, że w sumie trzeba też zwrócić uwagę na to, jacy to są ludzie. Więc pomyślałem, że po prostu jak rzucimy tutaj archerów, to oni przed taką falą, salwą się nie uchronią. Będą po prostu upadać na glebę tutaj jak leszczyki, prawda? Do boju! Szczyloć! Oj, chyba to nie zadziała tak, jakbym chciał. Dobra, ja już mogę się poddać w zasadzie. Z drugiej strony pomyślałem, że wygranego składu się nie zmienia i znów rozstawiłbym tutaj króla, który by miał raz, dwóch, trzech priestów, bo to zadziałało, a tutaj resztę archerów. I tutaj mamy, nie wiem, dwóch bardów, żeby sobie grali piosenki. Leczyć go, pamiętajcie, leczyć go. Jak myślicie, kiedy bard umrze ze strzały naszego człowieka? Dawaj, panie królu! Machnij tym mieczem! Machaj mieczem! Machaj tym mieczem, nie daj się! O Boże, to jest najlepsza rzecz pod słońcem. Ty, ale czysto teoretycznie to można zrobić z każdym. Przecież ja zapomniałem, że nie trzeba łączyć jednostek. Można rzucić x królów. Znaczy jednego króla, priestów i tak dalej, ale nie trzeba cały czas być tą samą frakcją. Jestem głupi. Ale mimo wszystko było spoko, więc znów bym ustawił tutaj króla. Priestów troszkę bliżej, bo oni są wolniejsi. A tutaj rozstawiłbym za 2000 może... Może takich bone mage'ów dwóch i 10 łuczników zwykłych. Czy może Ice Archerów? Może Potion, Hey Belara, Rabadaba? Dobra, damy Spear Throwerów też. Gdzieś tu. I mamy jeszcze 80, to jednego tutaj Shieldera. Czuję, że to będzie dobre. Do boju! Tylko żeby te Bone Mage nie zabiły swoich. Fuck, król zaraz umrze, bo nie ma leczenia. Dobra, leczyć króla. Leczyć króla. Powtarzam, kryptonim leczymy króla. No to jest łatwa, ta gra jest łatwa, jak się zna takie techniki O nie, on umarł.
No, ale mimo wszystko. Już się bałem, że tutaj się źle skończy, ale poradzili sobie wybitnie. Król i lecząca ekipa to jest żyćko. Dobra, co tutaj mamy? No nie widzę tutaj przeciwników. Oni są poukrywani. Załączę grę. Czy to są tylko oni? Ja tutaj widzę tych dwóch halflingów. No to jeżeli to jest dwóch halflingów, to ja muszę sobie jakoś z nimi poradzić. Używając dwóch halflingów również. Czy może jest jakaś tajna technika, na przykład farmer? O, to jest pytanie. Może oni spadną i się zabiją. Ten chyba umarł. Nie, żyje. Dawaj. To będzie walka. Tylko ty też nie spadnij. Halo! Dziabaj go! Dobrze. Dziabaj drugiego. Dziabaj go, mówię. No. Widzicie tę technikę? Widzicie tę technikę? To nie jest byle jaki cios. To jest cios podjajcowy śmierci. Tak się nazywa. I widzicie, machnął sobie widłami pod nogami. Mógł uszkodzić sobie jajeczka, ale nie, on się nie bał. Nie bał się, zaatakował Froda i wygrał. O to chodzi. Dobra, proszę zobaczyć, tutaj mamy sporo tych leszczyków, Frodów, Bagginsów. A na Frodów, Bagginsów najlepsze będą kruki, bo kruki tak się rozpędzą, że hej, ale przed tym wszystkim stanie jeszcze tutaj, jak widzieliście, o, na przykład takie klubowicze, takie pałąki. I tak, oni tutaj przytrzymają parę ciosów, a kruki jak polecą, tak zrobią i wygrają. Zaraz druga runda, tak? Puścicie drugich. Puśćcie, puśćcie kruki. Ty, oni wyjebane mają. Halo. Nie, ja to wyłączam. Mamut! Jeden mamut, jak to mawiają. I tutaj łuczniki, zamrażaki. I jeden, dwóch pałujących dziadów. Mamut, wjeżdżaj. Ługa buga! Ło, no i to było to, trzeba było przemyśleć to w taki sposób. Z mamutem oni nie mają szans. No proste, że tak mamut na takie małe jednostki to jest koksowiciel. Koksowiciel śmierci. Jest takie słowo? Myślę, że jest. A tutaj walczymy z kim? Z bardami, tak? Tutaj grają muzykę, więc wrzucimy... Jest jeden, mam tylko 100 punktów, więc to musi być jakiś sprytny plan. Jaki to może być plan? Headbutter, to będzie atakować ich głową. Może oni spadną.
Nie spadnij ty, tylko ich tam masz sklepać, pamiętaj. Fjorn, masz ich sklepać. I nie spadnij do przepaści, okej? Dawaj, Fjorn. Zejdź tam na spokojnie i ich przekop, tak? Taki jest plan? Proszę nie rób tak więcej. Aha. Nie. Ty później spadniesz. Defeat! Oni tu się topili! Jaki defeat? Jesteś kretyn! Czemu tak zrobiłeś? Dobra, wystarczy mieczarz, bo mieczarz tak się nie rzuca jak debil. On po prostu będzie machał mieczem, a wy się wystraszycie i spadniecie, prawda? Prawda, mieczarzu? Tylko też nie spadnij, proszę cię, nie spadnij. Dobrze. Oni już tutaj uciekają w popłochu przed twoją potęgą. Topią się, a ty wygrałeś, jesteś wspaniałym mieczarzem. O, tutaj kolejny mamy tribe. O Jezus, o Jezus. Zobaczcie, oni będą mnie mocno bić. Więc ja pomyślałem, że po prostu znowu, po raz kolejny użyję mocy mamuta. A nie jednego, tylko dwóch mamutów. A tutaj sobie oni się przebiją przez te shieldy, więc z tyłu zostaną jeszcze tutaj throwery. I taki jest plan. Jazda! Tratujcie! Tratujonko! Tratujonko! Jazda! No! Oni się nie boją jakichś tutaj kościanego podłoża, bo oni chadzali po trudniejszych terenach. O Jezus, zrzuciłeś... Ile? Ile liczymy? Ile liczymy? Uwaga, ile dzid te debile rzuciły w mamuty? Raz, dwa. No w sumie to tyle chyba. Więc nie tak źle. Dobra. Dwóch z was to tylko debile. O i po raz kolejny mam tutaj jednego klubowicza, a z klubowiczem sobie poradzi nikt inny jak motherfucker Bruce Lee King, Bruce Lee Karate Mistrz. Dobra, on spadł. No, on wyczaił to, że spadł. Złamał sobie kostkę. Spała, on to jabadabadu. Wstawaj, wstawaj, nie udawaj. Jabadabadu z bani. Ej, ej, wstawaj. Dobrze, buła. Defeat? Jesteś gorszym, jesteś wart dużo więcej, jesteś gorszy. No to jak taki Neandertal ma sobie poradzić z wielkim mistrzem miecza? Powiedzcie mi. Ja wam powiem, nie da się. Chyba że ten debil... Spadniesz stąd? Musisz psuć zabawę? Musi psuć zabawę. No i po co tak to zrobili? I teraz on musi zwracać. Tamten pewnie... No, tamten próbuje wejść do Wilmy. To jest Fred Flintstone. Wilma! Otwórz mi dom, tak krzyczy. Dawaj. Macie tutaj taką super kamerę z podłogi. Dym, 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 dym. Ojo, dawaj, pokaż mu, na co cię stać. Jezus Maria, ten jest pijany. On tyłem walczy. Dawaj go, ciachaj go. Ciachaj go, mówię.
Jezus Maria, to jest debil, ten mieczarz. No zabij go, wreszcie dał radę. Dałeś radę, ile ci to zajęło? No ile ty walczyłeś? Powiesz mi, ile ty walczyłeś? Dumny z siebie jesteś? Żadna księżniczka nie będzie chciała takiego rycerza, jak ty będziesz walczył z Neandertalczykiem 4 lata, rozumiesz? Poszło nam całkiem nieźle, ale sporo tutaj jest tej kampanii, naprawdę to jest bardzo dużo. Myślałem, że tego jest malutko, a tu proszę. Tego jest całkiem sporo, tego adventure'a. W challenge'ach jest mniej, ale to pewnie dlatego, że to ma być challenge. W każdym razie, ja będę spadał. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę i do następnego. Pa, pa.